Dzień dobry, Renata Marcinkowska z Myrtle Beach na korcie hybrydowym, miejmy nadzieję, na wierzchu piątego Grand Slama. Jak pierwszy raz przyjechałam grać collegiate tenis w Oklahoma State University, to grałam taki treningowy mecz przeciwko takiej pani zawodniczce, która była mocna jak tur. Miała piękny forehand, dwuręczny backhand i świetnie serwowała. No pani spuściła mi łomot w mniej niż godzinę i to naprawdę bardzo bolało. Niedługo potem poszłam na, oglądałam taki mecz baseballowy i widziałam, że ten główny pitcher strzelał takie, rzucał takie piłki, takie szmaty i ci wszyscy panowie osiłkowie po prostu nie mogli sobie z nimi poradzić. Ja doszłam do wniosku, że to ja właściwie powinnam mieć coś takiego w tenisie. Jakbym miała taki shot, to może ta, ten wynik z tą panią byłby inny. No i zdewelopowałam coś takiego, co nazwałam tenisową przynętą. I na czym ta tenisowa przynęta polega? No to jest taki bardzo miękki slice, który ląduje tak około troszeczkę po, po, powyżej linii serwisowej. Także jest on niski, zresztą go zaraz zaprezentuję. Jest to on taki niski i taki, taki mniej więcej wygląda w ten sposób. O, coś takiego. A jeszcze jeden. Ten shot powinien krzyczeć do twojego przeciwnika: napal się na mnie i uderz tą piłkę out. I ten shot używamy, no, jeśli gramy przeciwko komuś, który używa, który wali piłkę bardzo mocno. Odbijamy z nim kilka takich mocnych piłek i nagle przychodzi ta tenisowa przynęta. To jest bardzo ciężki shot do nauczenia, dlatego ja na początku, tak jak Państwu pokazywałam, robiłam to sama z koszyka, no a potem można zgraduować i robić to na ball machine, a potem w normalnych meczach. Ta tenisowa przynęta bardzo pomogła mi wygrać wiele meczy, które właściwie to ja nie powinnam wygrać. I mam nadzieję, że także Państwu pomoże, żebyście byli, żebyście wygrali wiele meczy takich ciężkich, które nie powinniście wygrać. Bardzo dziękuję za uwagę.